Siemacie, mam odpaloną maszynę wirtualną. To jest akurat OpenSUSE, ale to właściwie nie ma znaczenia, co to jest. E, tutaj użytkownik K K K B R trzy I T, ludzie, jakie wy macie trudne niki, zapytuje, czy można by było zrobić jakiś poradnik z odzyskiwaniem kopii zapasowej i tworzenie tako, tworzeniem takowej. Fajnie by było, gdyby to był program do robienia kopii zapasowych, ale automatycznie, na przykład o określonej godzinie i tak dalej. Jest to do zrobienia i właśnie tym się dzisiaj zajmiemy. Startujemy. Ok, najprostsza metoda zrobienia sobie backupu systemu wygląda mniej więcej tak. Załóżmy, że mamy podmontowany pendrive, dysk zewnętrzny, whatever, dysk wewnętrzny, który siedzi w run i nazywa się backup. Może się nazywać Lubię Placki, jak chcesz. Mi nic absolutnie do tego, jak on się nazywa. No więc chcesz tu sobie na niego zrobić backup całego systemu. No to teraz, żeby nie zrobić pomyły, jedziemy taką komendę, czyli to jest miejsce, z którego pobieramy backup. Tutaj za exclude znajdują się wszystkie parametry, które żeśmy wykluczyli z tego backupu. Absolutnie wszystkie. Czyli to są foldery i pseudointerfejsy. A to jest miejsce docelowe, na które idzie backup. Teraz przy rsyncu mamy przełączniki małe A, duże A, X i V. A to jest tryb archiw, który nam indukuje przy okazji działanie recursive i parę jeszcze innych działań, czyli działanie w głąb folderów, sprawdza, co jest w folderach i przerzuca je na destination. Teraz A zachowuje A C L, czyli takie rozszerzone prawa dostępu do plików. To są jakby grupy praw dostępu, a nie takie proste prawa dostępu, jakie rozumiemy przez, nie wiem, siedem siedem sześć czy siedem siedem pięć, czy inne dziwne prawa, które dajemy konkretnemu użytkownikowi. To są całe grupy uprawnień. X z kolei indukuje zachowanie atrybutów rozszerzonych dotyczących kilku miejsc w systemie. Musiałbym sprawdzić dokładnie jakich, bo w tej chwili nie pamiętam, natomiast należy to dodać. V to jest po prostu gadatliwość komendy, czyli verbose. Sprawdźmy jeszcze na chwilę ten przełącznik X, ponieważ mnie on nurtuje. Dobra, według ArchWiki Extended Attribute to są e, pary nazw i wartości korelowanych permanentnie z plikami i folderami, tudzież katalogami. Są cztery takie wartości i atrybuty klasy, to jest Security, System, Trusted and User. Cokolwiek to znaczy, czyli to są atrybuty klasy. Bezpieczeństwo, system, zaufany oraz użytkownik.
Szczerze mówiąc, pierwszy raz się z tym spotykam i musiałbym to jakby bardziej rozłożyć na części pierwsze, natomiast żeby ten rsync zadziałał, trzeba to sobie dodać. No więc ok, robimy pierwszy nasz backup z łapy. Bierzemy sobie taką komendę, odpalamy to przez sudo. Ok. Wbijamy to do naszego, do naszej konsoli. Ctrl Shift V. Zróbmy sobie z tego pełen ekran i powiększmy sobie tekst. W tej chwili będzie nam trwał backup, który ja tutaj spauzuję. Jak widzicie, nasze dane backupu pojawiają się w naszym folderze docelowym, czyli w Run Media M L S Backup. Stwórzmy to sobie teraz katalog o nazwie y, katalog backup home. Tylko i wyłącznie po to, żeby móc do tego katalogu zrobić sobie backup tylko i wyłącznie naszej partycji, nie partycji, a naszego użytkownika y, i jego katalogu domowego. Dokładnie na tej samej zasadzie możemy sobie zbackupować home, z tym, że tutaj komenda jest prostsza. Wycinamy tylko z rzeczy, które mają być zbackupowane, katalogi z kropką, to są wszystkiego rodzaju cache, kropka config i tak dalej. Utworzyłem sobie katalog o nazwie Run Media M L S Backup Katalog Backup Home i tu będziemy się teraz ładnie backupowali. W tej chwili powinien nam przejść backup, chyba że coś spierniczyłem, ale nie sądzę. Zobaczmy, jak wyglądają nasze backupy. Ok, to jest katalog backup home. Jak widzicie, całe nasze drzewo katalogów domowe, dokumenty, muzyka, obrazy pobrane, publiczny pulpit, na którym mamy tutaj między innymi dwa skróty do programu i plik nowy się przekopiowały. Tak możemy sobie kopiować rzeczy rsynkiem z łapy. Teraz to samo możemy uczynić za pomocą crona. Jak sobie wstawić crona? Otóż najpierw wypadałoby sobie znaleźć coś, co nam opisuje tego crona, bo ja z nim mam zawsze problem. Tutaj jest crontab guru E, I przy takim ustawieniu, jak w tej chwili widzicie, będziemy mieli zawsze o dwudziestej pierwszej codziennie backup. A co jeżeli my go chcemy mieć raz w miesiącu? Co? Dzień miesiąca. Niech to będzie drugi dzień miesiąca. I nagle się okazuje, że już w tej chwili mamy ten backup o dwudziestej pierwszej każdego drugiego dnia miesiąca. Jak zresztą widzicie tutaj. Ja w tej chwili zostawię sobie to w takiej formie, jak widzicie w tym pliku, ponieważ chciałbym, żeby te backupy wykonywały się kolejno co piętnaście i co dziesięć minut. To jest oznaczenie tak zwanego stepu, czyli odstępu interwału czasowego, to jest co dziesięć minut w tym przypadku. Tu byłoby co ileś godzin, tu coś ilość tygodni, dni, tygodni, miesięcy. Chcemy na razie co piętnaście minut i co dziesięć minut. I teraz ustawiając to ręcznie, możemy sobie spokojnie, przepraszam, wyczyszczę, otworzyć dla katalogu domowego crontab E. Jak widać, plik jest pusty i crontab E dla użytko-, użytkownika domowego wklejamy tą komendę i zachowujemy. OK. Dla roota otwieramy crontab dla roota. To będzie pusty plik. Tu mamy nowy crontab dla użytkownika. Dodajemy z przodu sudo. Już mamy rootowy crontab. OK. I dla tego użytkownika dodajemy tą komendę. Po ustawieniu tego w ten sposób praktycznie mamy automatycznie ustawione krony dla obydwu naszych użytkowników, które powinny powtarzać się co dziesięć i piętnaście minut kolejno. Dobrze, więc ja wykasuję to, co się znajduje w tych obydwu folderach. Jeżeli system mi nie bryknie, a to mu się ostatnio zdarzało, to za piętnaście minut spotykamy się znowu. A potem wam pokażę, jak ustawić ten dysk, żeby on się montował cały, cały czas. Proszę bardzo, odpauzowałem sobie właśnie. System stworzyło nam zrzut. O, chyba się pomyliłem troszkę. Zrzuciło nam cały zrzut systemu, jak widzicie. To jest nasz główny system plików, który jest tutaj pod rootem, a to jest dokładnie to samo pod folderem, a w zasadzie dyskiem backup. Teraz jeżeli się nie mylę, mylę się jak widać, tu powinien być backup home, jeszcze go nie ma. Ok, zmieniłem interwał czasowy, żeby się backupowało co dwie minuty, a tak poza tym był błąd w samej komendzie crona, brakowało jednej gwiazdki. Mówiłem, że jestem z crona ciemny i gubią mi się gwiazdki. W każdym razie mamy w tej chwili zbackupowany home i mamy zbackupowany nasz root. I mamy to zrobione totalnie automatycznie, będzie się to backupowało co zadane interwały czasu cały czas. Czy to będzie godzina, czy dwie minuty, czy dwadzieścia dni, czy dwa lata, to nie ma kompletnie znaczenia. Teraz jak sobie przywrócić backup z naszych plików? E, słuchajcie, dlatego, że mam ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o pojemność dysków, dyski i tak dalej, jest to maszyna wirtualna. Żeby wam pokazać, jak zrobić backup, zagnieździłem sobie backup w backupie, bo tu mamy katalog backup home. Ja to muszę usunąć, żeby wam pokazać, jak się w ogóle backup przywraca. Co do zasady, czy to jest backup z home'a, czy z roota, przywracamy to tak samo. Uszkodźmy sobie system. W tej chwili wywaliłem z systemu E T C. To chyba nawet bardzo wyraźnie widać. Bardzo. Próba teraz zobaczenia, no, no nie jestem się w stanie w tej chwili wylogować. Sprzęt nie działa, moje E T C przestało istnieć. Mam je tylko i wyłącznie tutaj. I jest to mój backup. Zrestartujmy sobie kompa, ale już w tej chwili na sztywno, tak jakbyśmy go restartowali z palca. Reboot. Dobra, padło. W takim razie zamykamy system i będziemy się odpalali płyty. W ogóle dobrze jest mieć spisane swoje komendy do robienia różnych rzeczy gdzieś tam, czy na kartkach, czy w notesie, chociażby po to, żeby nie pierdyknąć się przy jej przepisywaniu, kiedy chcemy sobie przywrócić system. Dobra, wkładam płytę do systemu. Startuję system z płyty. Odpala nam się Linux Mint. Mint się odpalił, nie będziemy jechali spod konsoli, bo mówię, nie spamiętam komendy, nie będę jej godzinę pisać. Podmontowujemy sobie backup, świetnie podmontowany. Podmontowujemy sobie, tralalala, problem zrobił, dobra. Widzi go? Widzi go, czyli zamontował, super. Mamy nasz system docelowy, na którym nie ma E T C, albo przynajmniej jest rozwalone. Jest rozwalone, tak nie powinno wyglądać E T C. Jest go za mało. Proszę bardzo, jaka różnica? To jest E T C w backupie, czyli nasze E T C zostało kompletnie zrujnowane. Teraz skoro mamy to ładnie podmontowane, kopiujemy sobie tą komendę pewnymi zmianami. Już mówię, po pierwsze tu ląduje jeszcze duże H, żeby nam przejechało hardlinki, bez nich system się co prawda odbuduje, ale będzie robił problemy. Po drugie, zmieniamy tutaj nazwy tych rzeczy, czyli będziemy się zrzucali sobie dane nie z roota, a z backup folderu, a będziemy się docelowo lądowali w tym dziwnym czymś, co ma tak dużo numerków, tak? Dobra, to teraz wklejmy to sobie do konsoli, copy, konsola, oczywiście konsola jakoś tak bardziej na cały ekran i zróbmy sobie większe te litery, sudo, V. Teraz skoro mamy tutaj już to wbite, sprawdzamy sobie co, skąd idzie i jak to ma dokładnie wyglądać. Kopiujemy się z backup, czyli kopiujemy się z media mint backup i tu też trzeba uważać, za backup trzeba będzie wstawić nam slasha, inaczej przekopiuje nam cały folder backup, a nie jego zawartość. A my nie chcemy folderu backup, my chcemy zawartość tego folderu. OK, czyli tu leci slash, inaczej to nie zadziała. Teraz to ma wjeżdżać do, idziemy na koniec tej komendy. OK. Run media, coś tam. Zaraz zobaczymy, do czego to dokładnie ma wjeżdżać. Ma wjeżdżać do tego dziwnego cusia. Media, mint, la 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 la, numerków, a numerków, tak? Copy. I teraz tutaj to wyjeżdża. I teraz uczulam, ja zrobiłem wcześniej backup tak, że mam zagnieżdżony jakby w backupie całego dysku jeszcze home, tylko dlatego, żeby wam coś pokazać. Trzymajcie backup home, backup root, backup cokolwiek, backup lubię kwiatki na osobnych partycjach dysków, względnie na osobnych dyskach, żeby nie było tego problemu. To było tylko po to, żeby, żeby wam pokazać, jak to ustrojstwo działa. No to lu.
Przywracamy system i to trochę trwa. Jeszcze takie małe panaceum na zagnieżdżanie danych. Zawsze możesz katalog home wrzucić do ścieżki exclude przy backupie roota i wtedy home możesz rzeczywiście trzymać w tym samym miejscu. Natomiast ja i tak trzymałbym to na jakichś ostatnich osobnych partycjach. Ja mam tego typu paranoję, więc sorry. No to restart. Odpalamy. Zobaczymy, co z tego wyszło. No i proszę bardzo, system jak najbardziej stoi. Działa, nie ma problemu. Idziemy dalej. W zasadzie w tym momencie polecałbym wszystkim, żeby było najprościej albo używać timeshifta, który nam potrafi robić nawet codzienne kopie i kopie na żądanie i nie ma z tym problemu, albo w miarę możliwości rsynka, jeżeli chcemy to robić ręcznie, ponieważ nie mam zielonego pojęcia, jak rsynka odpalać za pomocą komend tak, żeby on się odpalał nam cyklicznie. Prawdopodobnie i tak musielibyśmy tą komendę wrzucić w jakiegoś crona, a podejrzewam, że większość z Was nie chce się bawić w odwalanie numerów pod tytułem grzebanie się w kodzie w jakikolwiek sposób. Więc generalnie polecałbym używanie po prostu rsync, po prostu timeshifta, gdyż jest ogólnie znany, jest prosty w obsłudze i w zasadzie jeżeli nie potrzebujesz kopii z godziny na godzinę, to jest to bardzo dobry program. Zresztą wejdźmy na chwilę na mojego kompa bezpośrednio, ponieważ ja tego timeshifta tutaj mam. Możemy, jak widać, ustawić sobie snapshot. To nie jest snapshot w moim przypadku, jest to rsync. Nazwane jest to snapshotem. Ilość trzymanych miesięcznych zrzutów, tygodniowych zrzutów, dziennych zrzutów, godzinnych zrzutów i bot zrzutów. Generalnie, jeżeli masz ustawione bot zrzuty, to odpaliłeś dziesięć razy dziennie komputer, za jedenastym się wypier-, wy-, wywrócił się, no to wystarczy sobie przywrócić ostatniego zrzuta z bot, czyli botowego zrzuta z ostatniego działającego systemu. Naprawdę chyba nie ma dużej potrzeby ustawiania sobie cronów, cudów wianków w warunkach domowych, aczkolwiek pokazałem, jak to zrobić. Próbowałem znaleźć kilka innych programów do robienia zrzutów backupów systemu pod Linuxem graficznych. Niestety nic, co znalazłem do tej pory graficznego, nie działa tak dobrze jak TimeShift, który jednak ma swoje wady. No nie możesz sobie ustawić na przykład, na przykład co pięć minut, bo masz taki kaprys, albo co dwa dni, siedem godzin i trzy minuty. Ale masz możliwość jedynie, najczęstszy jaki masz, to masz botowy, czyli po każdym bocie, który się udał, masz zrzut systemu, który możesz w każdej chwili odzyskać. Żeby było śmiesznie, nie potrzebujesz nawet wchodzić do konsolowego TimeShifta, mimo że on jest bardzo prosty. Możesz sobie go odpalić spod płytki Ubuntu chociażby, albo Linux Minta. Jeżeli masz taki kaprys, podmontować swoje dyski i po prostu stamtąd dokonać przywrócenia systemu graficznie. Dalej nie zmienia to faktu, że jego obsługa ym, przez konsolę jest banalnie prosta, to zresztą zaraz pokażę. Dobra, mamy podmontowany backup dysk. Potem wam, jak mówiłem, pokażę, jak go zamontować na stałe. Mamy TimeShifta. Konfigurujemy TimeShifta.
Ustawienia. Chcemy mieć rsync, a nie B T R F S. Urządzenie na migawkę nie jest padówa, jest dostępne. Ok, coś mu się zgłupiało na chwilę, jest dostępne. To jest nasz dysk backup V D B jeden. Nie chcemy snapshotów, bo i tak mamy je pod snapperem. Dalej. Teraz chcemy rozruchowych dwie, cogodzinne. Niech będą też dwie, co godzina zrzut systemu, codzienna też dwie, tygodniowe dwie i miesięczna aż jedna. Albo możemy po prostu wstawić sobie rozruchowe i cogodzinne, a resztę mieć w czterech literach. To przy maszynie wirtualnej jak najbardziej jest na miejscu. Rozruchowe godzinne po dwie. Dalej wykluczamy root I M L S i bardzo dobrze, czyli home'a. Dalej. Koniec. Tworzymy sobie migawkę startową. To se potrwa. Migawkę, jak widzicie, mamy. O, czyli na żądanie. Reboot systemu. Z racji tego, że nie mamy stale podmontowanego backup, nie może nam zrobić migawki startowej, tylko tą, co żeśmy ją wykonali, więc podmontujmy sobie ten, e, system. Nie, nie system, a dysk. Machnijmy sobie gettab minus U. Dobra, tu jest, nie widziałem go na małym ekranie. Cyk, skopiuj. Sudo nano etc fs fstab. No i teraz możemy sobie dodać spokojnie na dole. Ctrl Shift V, jak najbardziej. Play, Ctrl O, Ctrl X, reboot. System, jak widać, wstał. Spodziewam się migawki rozruchowej. Przynajmniej u mnie tak to działa. Na wirtualce nie chcę, nie wiem dlaczego. Mam też podmontowane dyski na sztywno, które są dyskami tylko do backupowych rzeczy. Zobaczmy, czy nie ma czegoś w ustawieniach, w położeniu. Nie, no nie powinno być problemu, nie rozumiem. Normalnie to działa. No ale dobra, przywróćmy sobie system z takiej właśnie migawki, którą zrobiliśmy. Najpierw coś z tego systemu sobie wywalmy i konkludujmy ten filmik. Przez przypadek przy różnych ostatnich, y, perturbacjach z rsynciem mam tu katalog backup home, czyli zbackupował mi, przywróciło mi cały katalog zamiast jego zawartości ze względu na brak slasha na końcu, y, komendy, z której miało być pobierane, więc w zasadzie pobrało cały katalog i mamy tutaj opta. Pozbywamy się obydwu tych katalogów.
Ok, nie jest w stanie usunąć opta, niech mu będzie. W każdym razie backup home zniknął. Więc teraz odpalmy się spod konsoli i spróbujmy sobie po prostu przywrócić to, co znikło, a, przy, a zniknęło katalog backup home. Nie jest to nic esencjonalnego dla systemu, ale jednak jest to folder, który się znajdował w systemie przed zrobieniem backupu. Recovery mode. Ok, dajemy timeshift list. Mamy tylko jednego snapshota, tudzież jeden jedyny rsynkowy backup. Timeshift restore zero. Nie, timeshift restore i dopiero nam podaje po tym snapshoty, które mamy. I tu dopiero musimy wybrać numer snapshotu. W tym przypadku możemy nacisnąć, podejrzewam, Enter, natomiast ja wpiszę zero, tak jak prosi. Drugi raz Enter. Jak najbardziej. I to jest V D A dwa, moi drodzy. Stąd będziemy... A, nie, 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 nie. V D A, Group Device to jest V D A zero. Czy teraz mamy kontynuować restore? Tak. No i teraz on buduje listę plików i za moment się zrestartuje. I to jest wszystko, co trzeba zrobić z tak zwanym timeshiftem, żeby sobie przywrócić system spod konsoli. To teraz trochę potrwa. O, już się rebootuje. Jest backup home z powrotem? Jest. Znajdował się wcześniej, znajdował się. Skasowałem go, skasowałem, przywróciłem, przywróciłem. Cała zabawa z timeshiftem. Chyba najwygodniejszy program dla użytkownika do robienia backupów i przywracania. Mało tego, jeżeli coś nie padło krytycznie, to możemy sobie przywracać na bezczelnego rzeczy z trybu graficznego. Jak widzicie, backup też się odmontował, gdyż był dodany do mm, fstaba później po zrobieniu snapshota, czyli plik fstaba został przywrócony przed modyfikacją. To by było na tyle. Konkluduję filmik. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że się przydało. Jeżeli się przydaje, dajcie suba albo przynajmniej łapę w górę. Dzięki, trzymajcie się.